Cześć! Zapraszam Was serdecznie na krótką prezentację samochodu, który jest bardzo ważny dla Toyoty, bo produkowany jest od ponad 40 lat i sprzedał się łącznie ilości ponad 41 milionów egzemplarzy, co daje ponad milion egzemplarzy rocznie. O jakim samochodzie mowa? Oczywiście o najnowszej Toyocie Camry. Kiedy popatrzycie na najnowsze Camry, to gdzieś tam może Wam się wydawać, że z jednej strony to jest nowy samochód, a z drugiej jakiś taki trochę znajomy, bo rzeczywiście linia tego samochodu pozostała bez zmian, ale to, co się najbardziej zmieniło, to oczywiście front nowej Camry. Pojawiły się lampy w kształcie litery C, które są kontynuacją języka stylistycznego Toyoty, nowego języka, który zapoczątkował Prius i CHR, więc tak, następne modele Toyoty również będą miały te elementy. Jak się przyjrzycie tym reflektorom bliżej i odetniecie ten LED, to nagle możecie zauważyć, że gdzieś tam Camry podszczypuje Lexusa, zabierając chociażby soczewki, które żywcem wyciągnięte są z NX-a czy, nie wiem, z GSF-a, który kiedyś był oferowany przez Lexusa. To, co jest znajome z przodu, to kształt atrapy wlotu powietrza, bo to możemy rzeczywiście kojarzyć z poprzednią Camry.
Z tyłu zmiany mniej drastyczne, ale jak najbardziej zauważalne. Tutaj również pojawił się wzór świateł LED w kształcie litery C. Camry zyskała trochę nowych przetłoczeń i delikatnie przemodelowany zderzak. Ogólnie jest świeżo, ale mam poczucie, że akurat tył szybko może się znudzić, bo jest mocno klasycznie.
Patrząc na najnowsze Camry, widać, że Toyota słucha swoich klientów, bo wielu użytkowników poprzedniej Camry narzekało na jej wyciszenie. W najnowszej Camry zostało to poprawione. Wycieraczki są obniżone tak, aby schowały się pod maską i to maska kierowała powietrze na szybę. Do tego również słupki A zostały wyciszone. Wyciszone zostały klamki, co jest dość ciekawe, i również boczne i przednia szyba są grubsze. Natomiast jak to rzeczywiście realnie wpływa na wyciszenie tego samochodu? No o tym się dowiemy, jak tym autem będziemy mogli się przejechać. Oczywiście wnętrze nowej Camry również się zmieniło. Na pierwszy plan wysuwa się duży, ponad 12-calowy ekran wyposażony w najnowszy system Toyoty korzystający z chmury. Wszystko to działa naprawdę dobrze i przede wszystkim też bardzo dobrze wygląda, bo jakość wyświetlanych obrazów oraz rozdzielczość jest naprawdę na wysokim poziomie. Do tego Jak dotykałem tego samochodu, to naprawdę mnóstwo elementów jest miękkich, a twarde plastiki są bardzo przyjemne. W dotyku niestety pojawiło się mnóstwo piano black, co jest akurat minusem, bo to zawsze się palcuje. Mam to w swoim samochodzie i wygląda to źle po jakimś czasie, więc to nie jest akurat dobre rozwiązanie, ale producenci jakoś się uparli, że to wygląda tak premium i to powinno być. Użytkowanie średnie. Natomiast plusem jest to, że zostało sporo fizycznych przycisków na desce centralnej, co powoduje, że korzystanie chociażby z klimatyzacji podczas podróży jest dużo prostsze, no bo łatwiej jest jednak klikać w fizyczne przyciski niż szukać czegoś na ekranie. Ogólny odbiór jest taki, że czuję przede wszystkim przestrzeń. Czy to jest ładne, no to już jest kwestia gustu, tu się nie będę wypowiadał. Muszę przyznać tylko i wyłącznie to, że ergonomia tego wnętrza na pierwszy rzut oka wydaje się naprawdę fajna. Jeszcze oczywiście na szybko muszę sprawdzić ilość miejsca z tyłu, bo mówimy o limuzynie średniej klasy. Fotel ustawiony jest pode mnie, ja przypominam, mam 183 cm wzrostu i zobaczcie, że ilość miejsca na nogi jest naprawdę imponująca. Ja tu mam no, z kilometr przed kolanami, plus na stopy mnóstwo miejsca. Naprawdę wygodnie mi się tutaj siedzi i mam poczucie sporej przestrzeni. Nad głową również 5 palców wolnej przestrzeni. Naprawdę jest dobrze. Do tego macie tutaj podłokietnik, który oferuje Wam dwa uchwyty na kubki i możliwość sterowania również kątem pochylenia oparcia tylnej kanapy i to wszystko robicie elektrycznie. Oczywiście możecie sterować drugim oparciem, one są niezależne. Sterowanie oczywiście podgłośnieniem czy roletami, bo możecie sterować również tylną roletą elektrycznie. No, brzmi jak samochód naprawdę klasy premium, a to nadal Toyota Camry. Najważniejsze jednak zmiany w najnowszej Toyocie Camry znajdziecie pod maską.
W nowej Camry wylądowała bowiem najnowsza hybryda piątej generacji, której zespół składa się z czterocylindrowego 2,5-litrowego benzynowego silnika spalinowego współpracującego z silnikiem elektrycznym. Łącznie nowa Camry oferuje teraz 231 koni mechanicznych, czyli o 13 koni więcej niż poprzednia generacja. To przekłada się na przyspieszenie do 100 km na godzinę w 7,9 sekundy, a nie jak poprzednio w 8,3 sekundy. I już teraz wiem, że tak naprawdę to niezauważalna różnica dla przeciętnego użytkownika Camry. Toyota deklaruje jeszcze jedną wartość. Średnie zużycie paliwa według WLTP ma być na poziomie 5,2 litra na 100 km. I tutaj, znając hybrydy tej marki, póki co jestem w stanie w to uwierzyć.
Zakładam jednak, że najbardziej to jednak interesują Cię ceny, ale niestety muszę Cię zasmucić, bo oficjalnych cen jeszcze nie ma. Natomiast patrząc na aktualne czasy, raczej spodziewaj się podwyżki. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. Czekam na Twój komentarz i widzimy się w kolejnych testach. Cześć!